Tymbark, pomożecie? Przyszła do mnie, zawróciła w głowie. Teraz rozumiem,
Rocznica jest wyjątkowa, bo jest dwudziestolecie Dni Tymbarku, bo już dwudziesty raz są organizowane. No i siedemdziesięciopięciolecie zakładu, głównego sponsora, który ufundował występ zespołu Oddział Zamknięty. Natomiast y, Mistrzostwa Polski we freestylu to jest niespodzianka pana Jońca i na, pana Pawła Kaima.
Myślę, że właśnie to jest przykład, że no, działając w ten sposób możemy coś robić tutaj i najważniejsze, żeby się to ludziom podobało, no bo od nich zależy, czy to będzie, czy nie będzie. Jeżeli przyjdą ludzie, będzie się im podobać, no to imprezy można robić.
Nikt nie zmusza odtąd nikt dłużej niż to jest potrzebne żyć. Tajną misję zacznę.
Jak się podobały te wszystkie dziwne tutaj skoki?
Fantastyczne, naprawdę, coś niesamowitego. Sprawność fizyczna na poziomie bardzo wysokim.
Adrenalina w niektórych momentach chyba podskoczyła.
Tak, bardzo. Szczególnie w momencie salta, adrenalina bardzo wysoka.
Kibice są świetni, bawią się dobrze, a to też napędza jakby y, zawodnika.
Jak tobie się tutaj startowało?
E, publika na pewno nam pomogła. E, mogliśmy dać z siebie wszystko, czuliśmy się, lataliśmy jak na skrzydłach, jeśli, jeśli można to tak określić.
Fajnie, że przychodzą tłumy ludzi, nawet widzisz, deszcz nie przestraszył ludzi i czekali do końca.
Warto było zauważyć, chyba ta zabawa pod sceną na dobre rozkręciła się, rozkręciła się, kiedy zaczął paradoksalnie padać deszcz.
Mylisz się, wcześniej się już rozwinęła impreza, a, a deszcz tylko pomógł w tej, wiesz, w tej końcówce, czyli kończymy, jest koniec koncertu, trzy ostatnie numery i wiesz, i, no i super.
Głośniej! Głośniej!
T V dwadzieścia osiem. O yeah, yeah, yeah.